There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you. Love, love, love. Love, love, love.
Witam Was w kolejnym odcinku Ekspresu Kusego. Jak wiecie, w ostatnim czasie dość mało nagrywaliśmy, ale teraz postanowiliśmy to wszystko nadrobić. Jedną z akcji, jakie w ostatnim czasie wydarzyły się w naszej szkole, jest turniej mikołajkowy. Turniej mikołajkowy wygrała klasa pierwsza B i gratulujemy Wam bardzo serdecznie. A teraz przejdziemy do troszkę poważniejszego tematu. Jak wiecie, drugo- i trzecioklasiści w ostatnim czasie pisali testy próbne. Mam nadzieję, że każdemu z Was te testy próbne poszły bardzo dobrze i że w kwietniowym już oficjalnym teście każdy da sobie radę. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego w naszej szkole gra głośna muzyka na przerwach, albo dlaczego dziewczyny sprzedają zdrową żywność, to teraz już wiecie, że w naszej szkole rozpoczął się tydzień fit. Mamy nadzieję, że każdy z Was spali bardzo dużo kalorii w tym tygodniu. No i życzymy Wam dobrej zabawy do piątku. No i kochani, pozostaje mi tylko zachęcić Was do tego, abyście wchodzili na stronę naszej szkoły, klikali łapki w górę, no i czasami pozostawili po sobie jakiś miły komentarz.
There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you. Love, love, love. Love, love, love.